Królowa Elżbieta II, 93 L. Wiedziała o zdradach męża, ale przymykała na nie oczy. Okazuje się jednak, że osamotniona szukała wsparcia w innych, męskich ramionach. Tego dnia królowa Elżbieta II jadła śniadanie sama w swojej sypialni. I patrzyła na pierwsze strony starannie wyprasowanych i ułożonych na stole gazet. Z jednej z nich uśmiechał się do niej książę Filip, który gościł właśnie w Melbourne, gdzie otwierał letnie Igrzyska Olimpijskie. Był ubrany w koszulkę polo z krótkimi rękawami, co świadczyło o tym, że w Australii jest pełnia lata, w przeciwieństwie do Londynu, gdzie panował listopadowy chłód. Elżbieta aż wzdrygnęła się na myśl o tym, że w ten deszczowy dzień będzie musiała uczestniczyć w nudnym, oficjalnym spotkaniu. Wolałaby być w Australii z mężem. Ale wiedziała, że to niemożliwe, bo nie mogła sobie pozwolić na zaniedbywanie królewskich obowiązków. Wzdychając, odłożyła na bok gazetę i przełknęła łyk kawy. Następnie sięgnęła po bulwarówkę, którą ułożono pod stosem innych dzienników. Lubiła dowiadywać się z tego typu gazet, czym żyją jej poddani. Nie spodziewała się jednak, że w popularnym piśmie znajdzie doniesienia o tym, co robi w Australii książę Filip. Dziennikarz opisywał ze szczegółami Gambię, wyspy Galapagos i Falklandy, które przy okazji wyprawy na drugą półkulę odwiedził jej mąż. Cała kolumna poświęcona była zabawom księcia z kolegami, którzy mu towarzyszyli w podróży. Jak wynikało z prasowej relacji, nie były to czysto męskie rozrywki, jak polowania czy sportowe rozgrywki. Autor artykułu donosił, że nocami widywano brytyjskich arystokratów w towarzystwie pań, które zmieniały się w zależności od odwiedzanych przez towarzystwo portów. Wściekła Elżbieta zmięła gazetę i rzuciła ją na ziemię. Nie miała wątpliwości, że mąż ją zdradza. Ale jak do tej pory nie mówiono o tym publicznie. Teraz poczuła się zwyczajnie upokorzona. I choć starała się robić wszystko, by zachować kamienną twarz, w jej oczach pojawiły się łzy. Usłyszała pukanie do drzwi. Szybko sięgnęła po serwetkę, którą starała się zatuszować chwilę słabości.
Lecz stojący w drzwiach Patrick Plunkett nie dał się oszukać. Wszedł do pokoju, rzucił okiem na gazetę i już wiedział, że królowa musiała przeczytać najnowsze doniesienia z Australii. Z czułością, na jaką od pewnego czasu mu pozwalała, wziął ją za rękę i patrząc w oczy obiecał, że zajmie się tą sprawą, żeby już niczym się przejmowała. Elżbieta spojrzała na niego, myśląc, że jednak ma szczęście, iż otaczają ją tacy ludzie jak Patrick Plunkett. Mężczyzna służył jeszcze na dworze jej ojca, Jerzego VI. Był nie tylko jego adiutantem i koniuszym, ale przede wszystkim zaufaną osobą, której król powierzał swoje sekrety. Elżbieta podejrzewała, że gdy jej ojciec żegnał się z życiem, właśnie Plunketta poprosił o opiekę nad córką. Zawsze czuła jego bliską obecność, szczególnie w trudnych chwilach. Dlatego awansowała go na wiceochmistrza dworu, żeby był bliżej niej. Poza tym Patrick, tak samo jak ona, uwielbiał konie. Nieraz urządzali sobie zawody, zakładając się, kto pierwszy pokona wyznaczoną trasę, bawili się wtedy jak dzieci. I choć oficjalnie wiceochmistrz zwracał się do królowej zgodnie z etykietą, gdy byli sami, pozwalała mu na zdecydowanie więcej. Dlatego teraz nie miał oporów, by uśmiechnąć się pogodnie i poinformować Elżbietę, że ma genialny pomysł. Nie może być przecież tak, że przez 24 godziny na dobę jest wyłącznie królową i nie czerpie żadnych przyjemności z życia. Zaproponował, że wieczorem wyjdą razem do kina i obejrzą zabawny film, który poprawi jej humor. Gdy Patrick wyszedł, Elżbieta nie mogła uwierzyć, że zgodziła się na takie szaleństwo. Jednak podczas oficjalnego przecinania wstęgi, otwierając nową ochronkę dla sierot, uśmiechała się sama do siebie. Z taką samą radością, gdy tylko zaczęło zmierzchać, zaczęła przygotowywać się do wyjścia. Przede wszystkim kazała przynieść pokojówce płaszcz, którego prawie nigdy nie wkładała. Nie przepadała za nim, ale miał ogromny kołnierz, za którym mogła się